Dzień dobry. Szczęść Boże. <laughs> Co tam? Jak tam? No i co? Zobaczcie, gdzie jestem. W laseczku. <laughs> I co? Tyryryry, jakie pięknisie. Dwa trafione. <laughs> Zaczynamy sezon. Akcja Borowik. Szukamy dalej. A to szybko, szybki wypad po pracy. No i jest gitareiro. Dobra, zaraz się tu włączymy. Czy chcecie ze mną poszukać trochę? Czy poszukajmy razem. Ale wy też patrzcie, gdzie tu są, bo ja nie widzę. Mogę gdzieś ominąć, a tak to jakby będziecie patrzeć ze mną, to może nie ominiemy. Tu trójoki. Hmm, hmm, hmm. A co tam u was? Też już na grzyby łazicie, czy nie? Tu są, ale tu trójoki. To nie, takich to nie chcemy. Takich nie chcemy. A jutro akcja skarby po pracy będą. Ja przerzucam was z powrotem. Jutro akcja skarby. Mam jeden plan taki do zrobienia. Musimy jechać. I to będzie rogożnik. Mycha! Pa! O, o! Dawaj tu! Szybko! Szybko! Dawaj! Dawaj, dawaj, bo nie ma czasu, pa! O! A pomachaj widzą ładnie. A mycha zbiera jakieś trójoki. Jak to się nazywa?
Піддубник.
Poddubniki jakieś. Zobacz tu, tu. Jeszcze raz, tak ładnie się schowały. O! Wykręcimy go. O, jest, ale ładny.
І то, і то вже.
O, dwa.
Не так?
O, ale ten jest trochę... U, noga mu została. Już go, już go zabiera powoli. Dawaj tą nogę też. <laughs> Nogę też bierzemy? Nie, nogę zostawimy. Dobra. No, także jutro jest fajny plan do zrobienia. Dostałem cynk jeden. Jeszcze nie będę mówił co i jak, może się uda, może się nie uda. Także jutro akcja skarby. Dobra. Włączę się, jak jeszcze coś znajdziemy. Cześć, witam wszystkich serdecznie, WIEWIUR z tej strony. No dobra. Tak jak mówiłem wczoraj, po robocie szybki wypad na Rogoźnik dwójkę. Zobaczymy, co powyłazi. Czy znajdę to, co mam znaleźć, czy nie. Zobaczymy. Dobra. Do zobaczenia do pierwszego sygnału. Dobra, pierwszy sygnał. Śród. Taki malusi, myk do fantu. Do następnego. Małego kulara. No, na razie tego sygnału nie widzę. Się nastawiam na niego, no to lipczan na razie, ale jedziemy dalej. Dobra, do następnego. No niestety to nie to. Ale sygnał olbrzymi. Uuu, rdzewieje. Się rdzewiało. No dobra, kolczyk jest, myk do fantu, nie ma się co zastanawiać, idziemy dalej, bo sygnał przeogromny. Do następnego. Szkło do śmieciurów. Przytulamy. Dwa ziko, trochę poleżało. Myk do fantów. Do następnego. Drugie dwa ziko. Gitara. Myk do fantów. Do następnego. Trzymy. Niestety nie znalazłem tego, co chciałem. Czasami tak jest. Ale coś tu znalazłem. Jakieś druty, no nie ma. No ale jedziemy teraz, akcja Borowik, zobaczymy, czy coś wylezie, czy nie. Tu to widzieliście na bieżąco, co powodziło, co? Przywitaj się. O! Myszka grzybów tu natargała. Dobra, do zobaczenia. Czekajcie, ja coś przetrę, siema, siema, jesteśmy już w tym lasku. Mm-mm, I już mam pierwszą sztukę, tylko muszę przetrzeć wam. O, teraz lepiej widać. I już wam pokazuję sztukę. Jaka zaczajona. O, o.
No nie wiem.
Nie, wykręcimy czy obci obcinamy?
Mm.
Jest. Zobaczcie, jaki piękny. Jaki piękny jest. O, jeden i no, trzymaj myszuś.
D.
O, a ty już tyle nas nastukała?
No.
O, o, ja jednego, ona trzy. Jak to jest? Na trzy, ja jednego, no.
Ty po jednej stronie, ja po drugiej.
Szukajcie ze mną. Tak jak ostatnio.
Wow.
O, mycha już targa. Już targa? A ja tu nie ma. Jeden. Nie ma. Dobra, jak coś namierzę, to się włączę. Czy jeszcze? Chodźcie, jeszcze połazimy trochę ze mną, połaźcie. Dobra. Na razie nic nie widzę. Sytuacja jest taka, że na razie nic nie widzę. Także... Dobra, zaraz się włączę. Także bardzo dobry wynik jest. Jak na dzisiejsze popołudnie. Grzybobranie. Zobaczcie, no. Już was przerzucam. O. Troszeczkę je. Jeszcze podgrzybki mi trafili. Ze trzy chyba, czy cztery, nie? Trzy, trzy sztuki. No, także nieźle. Jeszcze tu porozglądamy się z powrotem. Wracają, ale skrzynka to widzę na razie. Dobra, jak coś, to się włączymy. Nie. Nie ma, nie ma, tu benzy jest. Cisza i spokój. Dobra, jak coś, to jeszcze coś jutro pomyślimy. Także do jutra. Jeszcze się włączę, bo tutaj są takie maluśkie.
O. Dwa. Jednego tutaj wrzuciłem takiego. O, tutaj takiego dużego, tu takiego mniejszego. Ale tu jeszcze jest. Jeszcze się zaczaiły. O. <laughs> Jeszcze jest i tu. No i teraz. No dobra, zaraz się włączymy, jak jeszcze coś tu trafię. O!
Zbliż!
Je, je. <laughs> No i co, kończymy. Gdzie ty jest tam, Myszuk? Tu. Idziemy. Koniec. Fire Ant. Siema, siema, <laughs> Wiewiór z tej strony. Mycha, przywitaj się. Jesteśmy tu całą brygadą. Pucharskie czy jak to tam? O! Tak z detektorem połazimy. No teraz wiewiór musi pompować. Zmiana.
Nie, nie, немає змян.
Nie, nie, nie.
Що таке, Марк? Чим ми сказали?
Szczerze, to ta miejscówka mnie nie zachwyca. Błoto, nie ma jak tu wleźć. Chodź, zobaczymy. Jakoś tu bokiem trzeba przejść. Jakoś tak nie, nie wiem.
Не хало.
Nie halo tu jest. Mm. Mm. Ale zimno. Hehe, błoto.
Зимно.
A przywitaj się z widzami.
Ну.
<laughs> Siemandero. Siemandero.
О, але зимно, ну.
Da, błoto.
Болото таке. І болото, і землю.
Dobra.
No.
Nie za bardzo. Czyli lipa z poszukiwań, no niestety.
Там лучше, отам.
Pojedziemy jutro. Jutro pojedziemy, odbijemy sobie jutro. Do zobaczenia do jutra. Dzisiaj jakoś tu przenocujemy i coś się pomyśli.
Там лучше.
Dobra, do zobaczenia. Dobra. Zbijamy się stąd. Widoki ładne, nie można powiedzieć. Tylko lipa z kąpieliskiem, ale tak to jest, okej. Dobra, widzimy się gdzie? Na Sosinie.
Зламалось? Ні, трошки підрозпитали. Такі мене теж показує.
O, Nastia jest, Nastia pomachaj. <laughs> Widzę. Ty się chyba możesz już pożegnać. <laughs> Ja później będę z Rafałem atakował Sosinę. Także do zobaczenia na Sosinie.
No siema, panie.
Siema, w końcu widzimy się.
<laughs> Jest gitareiro.
Jest super, jest słoneczko, jest... Wszystko jest. Dawaj do wody. Dawaj, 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 dawaj.
Idziemy, przebieramy się i działamy. Sosina, Sosina, tak jak mówiłem, dotarłem. I oczywiście poszukiwania z Rafałem. Jedziemy. Dobra, do zobaczenia w wodzie do pierwszego sygnału. Cześć, witam wszystkich serdecznie, WIEWIUR z tej strony. No i jak widać, Sosina, akcja skarby, Rafał ze mną.
Cześć.
Także atakujemy tutaj, połazimy po tej głównej. A potem co? Połazimy tam, przejdziemy do końca i zobaczymy, co wylezie.
Do pierwszego sygnału.
No oczywiście, podstawa.
No, kopiemy wszystko.
Wszystko kopiemy, wyciągamy śmieciury, wszystko. Także zapraszam do oglądania. Jakiś medalik. Ale dziwnie bił. Stareńki. O, ładny. Pierwszy fancik ładny. Matka Boża. Myk do fancików. Oj. Myk do fantów do następnego. Jakaś monetka pierwsza. Ale ile? O, chyba grosik albo dwa. Grosik chyba. Nie, dziesięć groszy, o. No to co, myk do fantów. Poleżało trochę. Do następnego. Rafał tam buszuje. <laughs> A my tutaj. Ludzi pełno.
Czy ja go dałem tutaj?
O, ładny. Moje, dziewięć dwa pięć wybite.
No. I powinien być łańcuszek, nie?
Ładne.
I czuję w tą stronę, zobaczcie tego.
Gratki.
Yy, czy nie ma łańcuszka. Bo ja, ja żadnego łańcuszka nie widziałem, ale ty może swoim będziesz widział.
Dobra. Teraz klucze do auta. Do czego? Nie wiem, do jakiegoś szerszenia. Uuu. Uuu. Dobra. Dajemy do fantów. Myk. Do następnego. O, ładny.
Widać już po zapięciu szajt metal, nie?
No, widać.
I ten.
Mhm.
Wioczka powypadały.
Łaćka powypadały.
Ja, łódka. Miał trzy ślipia, bo stało mu się jedno.
Jaramy. Trzymaj, koniec, <laughs> bo nie będziemy szukać.
Tak.
A ja jeszcze zobaczę telefon, czy ktoś tam coś się dobijał chyba. A, Facebook jakieś. Nie wiem, ale torba spoko jest, nie?
No. No, też sobie będę musiał pchać. Ja sobie tam pójdę coś do żarcia.
A ja wczoraj panie Lajba prowadziłem z namiotu.
K?
Da. Ładny dźwięk. O, to będzie kolczyk. O, miedziucha. Miedziuszka z takim okiem. No, ale ja. Zawsze cieszy. Tak, myk do fantów. Do następnego. No to trzeba nagrać pięćdziesiąt groszy. Myk do fantów, do następnego. Nie. O. Tym co się szynkę <laughs> zamyka.
To to jak kapselek i tak jak daleko od brzegu, nie?
Hmm.
Zaraz sobie upoluję jakąś rybkę i sobie ją tu zjem.
To idziemy dalej. Zobaczymy, dokąd możemy iść, nie?
Co?
Zobaczymy, dokąd dojdziemy.
No to jest dziurka.
Ale tu już jest głęboko.
Gorzej, gorzej jak nie wrócimy. Wiesz.
A, ty...
O!
O kurwa, ja też.
Ale jest opcja, że tu jeszcze nikt przed nami nie był.
Ładny sygnał.
No ja też. Wali po uszach, ale to będzie łowił. Coś tak daleko chyba nie rzucają, nie?
<laughs> No nie. Kurwa, kopnięte i w sicie, chłopie.
Ucha.
Kurwa, zawleczka.
Też daleko.
A może ktoś z rowerku był, wiesz, wyjebał.
Ja pił ten. Puszka. Też na rowerku pił. Jazda z puszki.
Ale...
To jest dziewiątka, ale kurde.
Ale tu mam jeszcze jeden. I tego nie popuszczę, bo może być łap. Nie popuszczę go, skurwysyna. I w sicie. Kurwa, jedno podejście i w sicie, ty. Kurwa, druga zawleczka, nie? Kurwa, przejdziemy to jezioro i chuj.
<laughs> Zrobimy, zrobimy tamtą stronę.
<laughs>
O, kopnięte.
No tak daleko to ja jeszcze nie byłem.
O, zawleczka. Czekaj, nagram filmik, jak my daleko są.
Kurwa, coś tu... O ja pierdolę, ty. Chodź no tu.
Co?
Jakieś kurwa zwłoki chyba mam.
Co ty gadasz?
No. Co to kurwa jest tu, ty?
Te u mnie też.
Pa.
Nie, tylko.
<laughs> Nie, ja tu pa. <laughs> Jakiś kwadrat tu jest, nogami go dotykam.
Tak?
No chodź tu powoli, pa.
Czekaj, czekaj. Patrzcie, jak my jesteśmy daleko. Z Tomkiem.
Muszę zobaczyć, bo nie wiem, czy mi się wyłączyła ta... Nie, ja dopiero teraz nagrywam, chłopie, tam coś musiałem nagrywać wcześniej, nie? Na środku jeziora. Nie wyłączyłem wcześniejszego sygnału chyba.
Aha.
Będę musiał obcinać. Na środek. Panie środek.
Kurde, co ty gadasz, jakiś środek, jak ja to mam do pasa wody. <laughs>
Pięknie, przerwę robimy na szlugensa. Pana Dymka.
Na środku jeziora. Hmm. Spróbujemy z Tomkiem daj, dojść jak najdalej tam. Zobaczymy, czy tego, czy dojdziemy. Jak dojdziemy, to zrobimy tamtą stronę jeszcze. I tam.
Koniec przerwy. Jakąś monetę tu widzę. Ale poleżała. O, jaka paniera, nie? Hehe, złotówka nasza.
Nasza!
No, współczesna.
Współczesna. Złotówka?
Złotówka.
Pana!
Nie moja.
Hehehe. Oddamy.
Znaleźliście coś owocnego dzisiaj?
Jakieś takie pierdółki, taki jakiś medalik.
Oprócz kapsli?
Kolega ładny krzyżyk znalazł srebrny.
Gorzej. Odkupię.
<laughs>
Jakieś obrączki i coś wartościowego?
Co? Obrączki?
Czasem się
Pół filtr to zabieramy. O!
Teraz świeczkę znalazłem. Wkład do świeczki.
Fajnie, fajnie.
Do śmieciurów.
Bo ja parę, parę przed pandemią, ze pięć lat temu, przy brzegu, zdechłem, było.
O! Koraliki.
To jest dobre.
Myk do fantu. Do następnego. Jest długo. Piąteczka.
O, to moja druga.
Hehehe. Gitareiro. Mykęs do fanciurów. Pięć ziko poleżało. Do następnego. Dwa grosze. Grosik na szczęście. I tam jeszcze sygnał jest, a obok pięć groszy jeszcze wyciągłem. Koło tego pięciu złotych. Myk do fantów. No jest. Na żywo. Zobaczymy, co to może być. Jakaś moneta na pewno. O! Udało się. Jest taki muł już. Ale zobaczmy, co to tu powyłazi. <laughs> Jeszcze coś wylazło. Monetka. Na żywo. pięć groszy kolejna. Dobra, mykając do fanciurów. Do następnego. Także dobra, kończymy powoli, bo ludzi dużo, nie będziemy tu im włazić. Ty zostajesz.
Ty kończysz.
Ja kończę, a ty?
Ja jeszcze potuptam.
To tutaj. Ja muszę. Znaczy zaraz zobaczy się okaże, jak przeczytam <laughs> wiadomość, co tam pisze.
Nie wracaj.
Dobra. Także jak coś, to do, do zobaczenia na podsumowaniu. Także nara. Dawaj pod kamerę, ta zdróweczko, pyk.
A to pod kamerę. A, zdróweczko. Zimne, zimne.
O, o, nie wiem za co się tu wziąłem. <laughs> Śmieci.
Nie, ci też ma tego, tego pełno. O, puszki, zawleczki, wszystko, jak pan woli. Do wyboru, do koloru.
Czekaj, bo to jeszcze nie koniec. O. Dobra.
No.
Fajrant. Posprzątane.
Ogarnięte, tu zaś.
<laughs> Nawzajem się kamerują. Gitareiro, nara.
Era.